Zapraszamy nad Polskie Morze, jesteśmy w Gdańsku, szósta kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy. Lechia podejmuje piłkarzy Rakowa Częstochowa. To starcie najgorszej i najlepszej defensywy w lidze. Lechia straciła już 11 goli i nie wygrała żadnego meczu. Raków stracił tylko jedną bramkę, ale ostatnio ma problemy ze strzelaniem goli. No i w pierwszej połowie też było to widać po dwóch bezbramkowych remisach z rzędu. W Gdańsku do przerwy również 0-0, a to była jedyna sensowna akcja z pierwszych 45 minut, jednak Patryk Makuch się pomylił i nie trafił do bramki. Lechia nie oddała w pierwszej połowie żadnego celnego strzału. Po przerwie też miała z tym problemy, chociaż zaczęło się coś dziać pod bramką Kacpra Trelowskiego. To już 59. minuta. Camilo Mena na prawą stronę, jest Rifet Kapić. Kapić zdecydował się na strzał i co to było za uderzenie? Bośniak daje prowadzenie gospodarzom. Jakaż to jest niesamowita radość. Lechia Gdańsk prowadzi z Rakowem Częstochowa 1-0. Lechia może wygrać swój pierwszy mecz po powrocie do Ekstraklasy. Przepiękny gol, który wynagrodził nam wszystko to, co działo się wcześniej, a właściwie co nie działo się w tym meczu, bo tych akcji podbramkowych brakowało, no ale ta bramka absolutnie przepiękna. Pierwsze trafienie Kapicza w Ekstraklasie. No i Lechia na prowadzeniu, ale Raków rusza do odrabiania strat. Patryk Makuch znów obok bramki. Niewiele tutaj zabrakło, naprawdę niewiele. Makuch łapie się za głowę. O centymetry piłka minęła słupek. To już 74. minuta meczu. Makuch zgrał, Berggren uderzał, ładnie złożył się do tego strzału, ale niecelnie. Przewaga Rakowa rośnie z każdą minutą, ale tych minut do końca coraz mniej. W 84. na murawie pojawia się Ivi Lopez, wracający po kontuzji. A to już 87. minuta, Dawid Dragal w pole karne i wreszcie Patryk Makuch trafił do siatki. No i miny kibiców Lechii Gdańsk teraz już zdecydowanie inne. 1-1 tuż przed końcem, 3 minuty przed ostatnim gwizdkiem Makuch fantastycznie trafia do siatki. To też jest piękny gol i też pierwszy gol Makucha w barwach Rakowa Częstochowa. Tudor zagrał do Berggrena, Berggren do Brunesa i 2-1. Raków wygrywa ten mecz w ostatniej minucie meczu. Kuzyn Erlinga Haalanda trafia do siatki po raz pierwszy w Ekstraklasie. Jonatan Brunes zapewnia 3 punkty Rakowowi, ależ to wszystko się odwróciło. Lechia liczyła na pierwsze zwycięstwo w Ekstraklasie, a znów przegrywa i zostaje na ostatniej pozycji w tabeli. Natomiast Raków, który długo grał słabo, nie mógł sobie stworzyć sytuacji podbramkowych, Wreszcie jednak do nich doszedł i w samej końcówce, w ostatnich minutach strzela dwa gole i wygrywa. Raków Częstochowa po trafieniach Patryka Makucha i kuzyna słynnego zawodnika Manchesteru City Erlinga Haalanda, czyli Jonatana Brunesa, wygrywa. Marek Papszun może być zadowolony przynajmniej z tej końcówki meczu, z tej walki do końca. Raków Częstochowa zwycięża, wywozi 3 punkty z Gdańska i co ważne, w tym momencie Raków zostaje liderem PKO Bank Polski Ekstraklasy. Lechia na ostatniej pozycji. Lechia Gdańsk, Raków Częstochowa po niesamowitej końcówce 1:2. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.